Cześć, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Więc kontynuujemy serię Zagrajmy w Sonic Forces na 100%.
Eggman's army has
No i co, 12. etap, zaczynamy. Jesteśmy gdzieś w prawie połowie gry. I ogólnie w tym etapie gramy naszym awatarem, czyli mną, można powiedzieć, moim skinem. Czy awatarem po prostu naszym.
I need a status update on the people before they evacuate in time.
Z Rakumaty.
Espio here. We're engaging enemy forces. Can't search for civilians right now.
Fighting's too fierce for us to help out as well.
W sumie to nie wiem, co wam powiedzieć, już nie. No chyba muszę wam podziękować, widzowie, że podoba wam się ta seria, bo jak patrzę pod wyświetlenia, to są naprawdę przyjemne dla oka. No i też wiem, że dzięki temu, że wam się podoba content, jaki robię, więc no. Dziękuję wam, że śledzicie mnie pod filmami.
You got this, right, rookie?
Nie wiem w sumie, czy to źle zabrzmiało, w końcu wam chyba podziękowałem. Nie, źle to nie zabrzmiało. Nie wiem, czasem nie umiem się wysłowić. Chciałem po prostu widzowie powiedzieć, dziękuję za to, że jesteście pod moimi ostatnimi filmami na tym kanale. Wtedy wiem, że robię ten content dla was, że nie jestem po prostu sami, robię to po nic. Robię to dla was. Więc no. Max ringów już mamy. W ogóle to w tej grze dziwnie to przetłumaczono. Pierścienie na ringi. Nie mogą po prostu na ringsy, a to jest w ogóle też taka ciekawostka.
Way out. Things are turning around.
Otóż, chwila.
Let's keep this momentum going.
Tutaj chyba była wcześniej platforma. No bo to jest czerwony pierścień z tyłu. Czerwony pierścień, no właśnie tutaj. Chwila, bo tutaj ich najpierw zabijemy.
We've broken through enemy lines.
A dobra, tak się go zdobywa. Musimy szybko skoczyć.
Secured an escape route, so there's a safe way out.
Warto zapamiętać.
Thanks to the rookie, things are turning around. Let's keep this momentum going.
Tutaj jeszcze był taki czerwony pierścień, ale już go trochę trudniej się zdobywa, a widzowie, myślę, że zdobywanie pierścieni sobie kiedy indziej zrobimy na innym odcinku. Kiedy już grę przejdziemy, bo już w sumie o tym mówiłem, ale już ciul z tym. W ogóle to ostatnio jestem bardzo wulgarny, muszę przyznać. Jakby co, widzowie, to nie martwcie się, bo planuję jeszcze wrzucać inne filmy na ten kanał niż tylko gameplaye z gier. Jak jest w opisie, będę jeszcze wrzucał coś o Gwiezdnych Wojnach. Będę również oczywiście robił o innych grach, jak na przykład Crash Bandicoot czy Mario. Czasem filmy.
The enemy's overrun!
No i też oczywiście będę robił po prostu te dziwne filmy z Minecrafta, te takie historyjki, które wymyślam, typu, nie wiem w sumie jak to nazwać, Sharikan VR, które kiedyś tworzył.
Well done, everyone.
Ja cóż, zobaczmy, jaka ranga. A, prawie S. Ale może być. No, takie rzeczy. No ja to widzowie w tej grze, jak się odblokuje wszystkie takie tutaj jakby, bo dostajemy w niektórych poziomach za te poziomy zakończenie
That was impressive. But we still have a lot.
te takie, no te takie do postaci skórki, też nie skórki, takie, nie wiem w sumie jak to już nazwać. Awatar. Chodzi mi, że dostajemy czasem takie różne rzeczy, one i z czasem dostajemy też takie podobne, na przykład dostajemy podobne rękawiczki, a czasem podobne buty i możemy sobie zrobić taki komplecik, na przykład jakby, chwila, bo nie mam tych złotych rękawiczek. Chodzi mi o to, że po prostu możemy w przyszłości sobie być na przykład w całej takiej złotej zbroi nawiązującej do Sonic and the Black Knight. Dobra, myślę, że wrócimy do nerki, czy czegoś po prostu na korpus. I ogólnie zmienimy trochę, w sumie to ta słuchawka może być. No i co, lecimy dalej. 13. poziom, tutaj będziemy grać znowu klasycznym Soniciem.
I can't believe. Come on.
Ale mi butelka strzeliła z wodą.
According to what I overheard, Sonic should be here.
A tutaj jesteśmy w Casino Night Zone, znaczy w podobnym poziomie, bo to jest w dżungli się dzieje, ale ten poziom jest podobny do Casino Night Zone z Sonica Knuckles.
Feels weird asking you to look for Sonic.
I podobny poziom już w tej serii mieliśmy, tylko że tam graliśmy normalnym Soniciem, tym takim nowszym, a to jest klasyczny. Tego etapu na początku nie lubię. W sumie to nie lubię tych paintballowych poziomów w tej grze oraz innych grach z Soniciem, bo z wyjątkiem Sonica 2 inne gry, znaczy inne takie paintballowe, takie po prostu stołowe gierki, etapy w poziomach mi nie pasowały nigdy. Ponieważ jakby po prostu Sonic się odbija w różne strony i mi to nie pasuje. Jest to ciekawy koncept na gameplay, ale wydaje mi się, że nie było to takie super, żeby z tego kiedyś zrobić całą grę w latach 90. Tak? Wiem, że powstała gra z Soniciem paintballowa w latach 90. Nie wiem, czy kiedyś w sumie z niej serię zrobię. Jak widzowie w sumie myślę, że jeżeli o tym nie zapomnę, o tym co teraz powiedziałem, i wbijemy do końca tego roku 400 subskrypcji na kanale, po 300, które zamierzam dobić w sierpniu tego roku na tym kanale.
No sign of him around here. He might be closer to the center.
Na specjal na 400 subskrypcji.
Zrobimy sobie serię albo live'a, jak gram w Sonic Pinball Party. Nie wiem, czy to będę na emulatorze, na kompie, na emulatorze, na jakiejś stronce grał. Albo po prostu kupię jakąś oryginalną kopię gry na starego Mega Drive'a, czy na co to wyszło. A na Game Boya to wyszło. Mam Game Boya, więc no.
I think he is somewhere near here.
Będzie trochę łatwiej.
Doubt Sonic will sit still for long.
Dobra, koniec poziomu. Tak trudno nie było w sumie. Ale pamiętam, że jak byłem młodszy, te 4 lata temu, to zajęło mi to chyba z jakieś pół godziny. Najmniej 20 minut jeden poziom, który jeszcze przychodzi w 2 minuty. Dostaliśmy buty podobne do Eggmana, tylko niebieskie. No i co, etap 14, Aqua Road. I tutaj akurat będziemy naszym awatarem po raz kolejny w tym odcinku. I ogólnie nasz awatar został wysłany na misję znalezienia Rubinu z Sonic Mania, który posługuje się Infinite.
We beat them the two lifesavers near the lab up ahead.
I w trzecim odcinku z tej serii zapomniałem wspomnieć, ale było to w cutscence wtedy, Infinite zgubił taki swój klejnot, który jakby moce miał dzięki niemu. Takie część mocy jakby. Z Sonic Mania to był Rubin, Phantom Rubin.
Current is pretty strong. This breeze is enough to make anyone dizzy. It might be better just to go with the flow.
I ogólnie nasz awatar na koniec poziomu zdobywa ten Rubin i w przyszłości, spoiler, go użyje. Przecież przy końcu gry. Żeby uratować wszystkim dupska. Czemu ja spoileruję?
They sure
Gra sprzed 8 lat wyszła, to już powinniście wiedzieć.
They must be doing experiments even know about.
Ale dobra, przepraszam za spoiler. Gry sprzed 8 lat. Ale też nie spoileruję za dużo, więc... Że w sumie sporo spoileruję.
Look at you, rookie.
Muszę postarać się nie spoilerować, serio.
Jealous you can't play on the slide, Knuckles?
W ogóle to raz przez przypadek zaspoilerowałem mojemu tacie Gladiatora 2. Bo on tam nie wiedział, czy... Bo on wiedział, że idzie na to do kina, bo chciał na to iść do kina. Ja z nimi mamą poszedłem, jak wyszedł w kinach w listopadzie poprzedniego roku.
The leaders are really close now.
I ogólnie
Reinforcements will arrive soon, so meet up with them.
byłem w kinie na tym wtedy. I szybko nam zajął poziom. Minutę 21.
S. Coś tak czułem, że będzie najlepsza ranga. No, ukończono etap 14. Dostajemy taką maskę, okulary, rękawiczki i inne duperanti. Fajnie. No i co? Kończąc temat Klawiatora 2, filmu sprzed roku, to znaczy prawie roku, to... Dobra, cutscenka.
Have we met before? Sonic!
Tails!
I was so worried. I thought you were...
You worry too much. Look, I'm perfectly fine. It's been generations since I've seen you. You okay?
Good news is you're safe. The bad news is, Eggman said he had some plan that will destroy us all in 3 days.
3 days, huh? Well, a lot can happen in that time.
Ale Sonic jest optymistą. Ja bym miał obsrane gacie, gdyby za 3 dni miał się skończyć świat, czy coś Eggman miał zrobić. No już trochę zrobiliśmy. Ogólnie to też co chwilę w serwie fabularnym, po prostu jak przechodzimy grę, co parę poziomów, nam się tutaj zamienia plansza, na której wybieramy poziomy, na niebieską niektóre miejsca, bo te miejsca oczyściliśmy jakby z sił Eggmana i ogólnie oczyściliśmy tą dżunglę jakby. No dobra. Etap 15.
Eggman.
Doesn't
No dzisiaj w tym odcinku to będzie, znaczy nie na dzisiaj, bo jeszcze dzisiaj pojawią się kolejne odcinki z tej serii. Plus jeden nie z tej serii odcinek. Ale w tym odcinku to ostatni poziom. Ale spokojnie, bo pewnie jak oglądacie ten odcinek, to pojawia się kolejny.
A whole army of Death Egg robots?
Ogólnie też w tym poziomie musimy szukać Shadowa, bo Shadow się zgubił i wiem, na początku gry Shadow skopał dupę Sonicowi i współpracował z Eggmanem, ale to nie był tak naprawdę Shadow.
We can keep them in check. I'll find Shadow and be back in no time.
Infinite po prostu jakby stworzył taki hologram, czy coś podobnego do hologramu,
Death Egg robots? Come on, seriously?
jak Shadow wyglądającego.
A lot, way more than we can reasonably take on.
A Shadow po prostu miał taką własną przygodę podczas tego, gdy ratowaliśmy dupę Sonicowi. I ogólnie też po premierze gry w 2018 został wydany epizod Shadow, darmowy jakby co do pobrania. I ogólnie tam dostajemy dodatkowe 3 poziomy, gdzie jest przedstawiona historia Shadowa z Sonic Forces. Co robił przed ogólnie akcją z gry. Gdzieś po prostu parę godzin przed akcją z gry.
I ogólnie polecam dodatek, bo jest to po prostu parę dodatkowych poziomów, ale akurat jest to parę takich trochę bardziej utrudnionych poziomów Sonic Forces z postacią Shadowa, którego później również możemy po poziomach normalnych odblokować. O, szybko poziom zleciał. Ranga S, S, S. O, złoty medal już mamy. Ogólnie to max medali przy awatarze, nie tylko przy Sonicu, ale jakby na koncie. Wytłumaczę to w kolejnym odcinku, jak to działa. Ogólnie pozwala nam jakby maksymalnie ilość medali to 4 złote, 4 złote, a nie, chwila, 3 złote. Dostaliśmy ogrodniczki, jakąś maskę Terminatora czy coś. Dawno Terminatora nie oglądałem, Matko Boska.
All right, Shadow, what's the deal? Chaos Control! Another Shadow? He just disappeared.
That was a fake.
A fake?
Faker! Dobra, tutaj akurat Shadow nam już dalej wytłumacza po prostu, jak to działało, co on zrobił i ogólnie myślę, że kiedyś z epizod Shadow zrobimy osobną serię, którą jednak pewnie podłączę pod playlistę. Zagrajmy w Sonic Forces. No cóż, dziękuję za oglądanie. Jak wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę pod filmem. No i co? Do zobaczenia. Narka.